Witam z tej strony Bondzio, witajcie. Dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys na wydarzeniach, uwaga, uwaga, przesyłka specjalna, tak jest. No nie ma zbyt tych wydarzeń dużo, jest Endless Block Dash, próba na czas, przesyłka specjalna. Po to wybrałem ją, że tu można koronkę wygrać. No to gramy. No to lecimy z tym koksem i zobaczymy, jak nam pójdzie. Znaczy mi, no. No, niech się wylosuje mapka i jedziemy. A nie. No, losuj się, losuj. O, jest. Dobra, tu chodzi o to, żeby ten wagon koloru drużyny czerwonej wygrał, albo niebieskiej. Trzeba go pchać po prostu. I żeby szybko jechał. O, a tu mnie już biją. O kurde. O, musimy wygrać, musimy wygrać. O kurde. O nie. O. Dobra. Dobra, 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 wygramy, wygramy, damy... O kurde. Damy radę, co tam? Ej, co się dzieje? Co? Ej, bo jak przegramy, to będą niezłe jaja. O, tutaj jest, tutaj jest, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Jest! Wygramy to, wygramy, wygramy, wygramy. Wow, hop. Jedziemy, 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 jedziemy. Dawaj, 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 dawaj. Musimy to wygrać. O, uhu! Wygramy to, wygramy. Wygramy, wygramy, wygramy. Ajajaj, gdzie to jest? A jest, przeszliśmy. Ja cię, już czas się kończył. Jest i koronkę mam. Znaczy nasza drużyna ma. No i to tak się robi, a nie. Yeah, koronka. No nie jest to zbyt trudne, szczerze mówiąc, ale no co tam. <clears throat> Ale jeszcze mamy trochę czasu. Tak do 10 minut będę grał w to, bo to jest niezbyt, no takie ciekawe. Niestety wydarzeń nie ma ciekawszych, niestety, na Stumble Guysie w czasie aktualnym. No ale nie gardzę tym wydarzeniem. Coś jest, co zawsze coś się zagra, no nie? No.
Dobra, lecimy, musimy to wygrać. O. Dobra, tędy, tędy, dajesz, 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 dajesz. Dajesz, tędy sobie pójdę. Dajesz, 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 dajesz. Jedziemy, jedziemy, wygramy to, wygramy, wygramy. O, jedziemy, jedziemy. Ej, coraz szybciej to jedzie. O, tak, dobrze, dobrze, dobrze. Żebyśmy... Właśnie trzeba w tym okręgu czerwonym, żeby szybko ten pociąg jechał. Wygramy, wygramy to, wygramy, wygramy. Musimy, musimy, musimy. Musimy wygrać, musimy, musimy. O, zaraz będzie meta. Uuu! Dawaj, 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 jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze. Wow! Jest, wygraliśmy. O tak, udało się. No, dobra, dobra. Nasza drużyna wygrała. Dobra, lecimy dalej. Okej, tu odbiorę sobie nagrodę. O. Dobra, czekajcie na chwilę. Aha, okej, dobra. Dobra, to jeszcze raz sobie zagramy, czy tam dwa w to. Łatwo się koronki tutaj wbija w sumie, szczerze mówiąc. Ohoho. Dobra, lecimy. Jedziemy z koksem, jedziemy, dawaj, dawaj, dawaj. Nie poddajemy się, nie poddajemy się. Ej, co za łeb tam. Oj! Dawaj, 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 dawaj. Dajesz, dajesz, dał. Dawaj, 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 dawaj. O nie, ej, bo my przegramy. Jak przegramy to będą jaja niezłe, niesamowite jaja. Nie no, uparci są. Kurde, musimy to wygrać. Dawaj, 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 dawaj. No.
Kurde, przegramy chyba. Dobra, biorę bazukę. I co? Gdzie ten jest ten? A, tutaj, dobra. Ty, przegramy to, przegramy. Tym razem to przegramy. Niedobrze. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, o kurde. Oni już są już prawie tam. Przegramy to. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Szybciej, szybciej, go, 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 go. Kurde, przegraliśmy. No nie, tym razem nie udało się. Ajajajajaj, co to była za bitwa? Jakieś noby wygrały, ja pierdzielę. No bitwa jak bitwa, ale było już nieźle. No. Okej. A to jest trochę. Sobie zagramy w to. <sighs> Dobra, lecimy. Niech się tylko wylosuję i miażdżę ich, po prostu miażdżę. No dawaj, dawaj, losuj się. Dobra, wylosowało się. Ty, musimy to wygrać. Dobra, wezmę sobie to. A nie mogę, dobra, nieważne. A ta, a, dobra, dobra, dobra. I jadę, jadę. Jedziemy, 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 bo musimy wygrać. Ej, co mnie tak odepchnął? Ja pierdzie. Ej, bo przegramy znowu, ty. A, już wiem, co zrobię. Dawaj, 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 dawaj. O tak, o tak, o tak, o to chodzi, o to chodzi przecież. Żeby wygrać. Kurde, niedobrze. O to chodzi, o... Tego trzeba zlikwidować. Dobra, lecimy. No dawaj, dawaj. Dajesz, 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 dajesz. Aj, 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 aj. Gdzie to jest? Tam, tutaj jest. Dobra. Wezmę sobie to.
Nie, wygrają to, wygrają. No już wygrali, co za odpady, no. Ja nie mogę, kurde, no nie udało się jednak. A ten to aż się spocił spod pach mu jedzie, ja nie mogę. Dobra, nieważne. Ale się udało. Znaczy nie udało się, co ja mówię. <laughs> Dobra, kontynuuj, dobra. Mamy 10 ponad minut. Dobra, kończymy to. Ile tam koronek mam? 283 koronki. Luzik. Dobra. Dobra widzowie, jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!